W tym wideo zagłębimy się w umysł dziewczyny, która ci się podoba, ale która cię ignoruje. Odkryjemy, jak myśli, a ja przeprowadzę cię krok po kroku, aby zrozumieć dokładnie, co musisz zrobić, aby sprawić, by zaczęła za tobą gonić. Są dwa powody, dla których dziewczyna może cię ignorować. Albo ignorowanie to test, albo uważa cię za faceta z ograniczonymi opcjami. Zobaczyłeś ją, spodobała ci się i zacząłeś poświęcać jej zbyt dużo uwagi, sprawiając, że poczuła się, jakby była jedyną dziewczyną, na której ci zależy i że jesteś gotowy zrobić wszystko, by ją zadowolić, ponieważ wierzysz, że nie masz dużej wartości i twoim jedynym marzeniem jest, by cię zauważyła. Myślę, że rozumiesz już, o co chodzi. Teraz, jak się dowiedzieć, jaki jest powód, dla którego cię ignoruje? Spoiler. Najprawdopodobniej chodzi o ten drugi powód. Dlaczego? Ponieważ test ignorowania zdarza się tylko wtedy, gdy kobieta jest tobą zainteresowana. Więc jeśli ta dziewczyna, która cię ignoruje, jest kimś, z kim już się spotkałeś albo wyczułeś, że była tobą zainteresowana w pewnym momencie, to prawdopodobnie jest to tylko test. Ale jeśli od początku nie była tobą zainteresowana i nie wykazuje żadnych oznak zainteresowania, to prawdopodobnie masz do czynienia z drugim problemem. W przyszłym wideo w tej serii powiem więcej o teście ignorowania, ale dzisiaj skupimy się na dziewczynie, która nie jest tobą zainteresowana i cię ignoruje. Podzielę się z tobą techniką, która sprawi, że zacznie za tobą gonić. Na początek przypomnę ci, powód, dla którego dziewczyna cię ignoruje, polega na tym, że wyczuwa, iż nie masz wielu opcji w swoim życiu i czuje, że ją ścigasz, ponieważ jest jedyną, na której ci zależy. I nie martw się, to nie jest jedno z tych wideo, które mówi ci, żebyś umawiał się z mnóstwem dziewczyn, by wyglądać, jakbyś miał opcję. Uwierz mi, gra jest znacznie prostsza niż to. Wciąż pamiętam, kiedy po raz pierwszy zdałem sobie sprawę z tego problemu. Zapytałem siebie, jak mogę rozwiązać ten problem. To nie był błąd, który popełniałem, to była po prostu moja rzeczywistość. Żadna dziewczyna nie była mną zainteresowana i to nie był problem, który można było łatwo rozwiązać. Myślałem długo i ciężko i powiedziałem sobie, jeśli dziewczyna lubi faceta, który ma wiele opcji, a ja nie mam tych opcji, to jedyne, co mogę zrobić, to kłamać. I to był jeden z największych błędów, jakie popełniłem w moim życiu randkowym. Kiedy rozmawiałem z dziewczyną, zaczynałem kłamać, wymyślając historię o wyimaginowanych dziewczynach, z którymi byłem. Mówiłem o dziewczynach, które nie istniały i kłamałem tylko po to, by dziewczyna, z którą rozmawiałem, pomyślała, że mam opcję. Ale mimo to rezultaty były dokładnie odwrotne. I tutaj chcę się zatrzymać i dać ci radę. Proszę, nie popełniaj tego samego błędu co ja, ponieważ takie podejście prowadzi tylko do dwóch rezultatów. Albo dziewczyna zorientuje się, że kłamiesz, a uwierz mi, łatwo się o tym dowie. A kłamstwo jest ogromnym zabójcą atrakcyjności, ponieważ sprawia, że czuje, iż jesteś gotów zrobić wszystko, aby zdobyć jej aprobatę.
Albo drugi rezultat, zrozumie, że próbujesz przekazać, iż masz wiele opcji, co oznacza, że szukasz jej aprobaty. A jeśli śledzisz moją serię o tym, jak przyciągać kobiety, będziesz wiedział, że to jeden z największych błędów, jakie można popełnić. Niezależnie od tego, czy kłamiesz bezpośrednio, czy próbujesz dawać do zrozumienia, że masz wiele opcji, wszystko, co robisz, to pogarszanie sytuacji. Więc proszę, nie bądź jak ja i nie popełniaj tego błędu. Teraz pytanie brzmi, jak sprawić, by dziewczyna uwierzyła, że masz opcje bez kłamania, kiedy faktycznie ich nie masz? Kiedy po raz pierwszy zacząłem uczyć się, jak przyciągać kobiety, zdałem sobie sprawę, że kobiety nie obchodzi, czy faktycznie masz wiele opcji w życiu, czy nie. To, co się liczy, to sposób, w jaki z nimi wchodzisz w interakcję. Jeśli traktujesz ją w sposób sugerujący, że masz opcje, zakłada, że je masz. I najlepszym sposobem na to jest technika, którą nazywam techniką kwalifikowania. Teraz chcę, żebyś usiadł, skupił się i wysłuchał każdego słowa, które mam do powiedzenia. Kwalifikowanie oznacza przesiewanie lub filtrowanie i jest to coś, co zrobiłbyś tylko wtedy, gdy miałbyś wiele opcji i musiałbyś je przesiać. Więc samo kwalifikowanie dziewczyny natychmiast komunikuje jej podświadomie, że masz wiele opcji, bo tylko facet z opcjami by to robił. To jedna z moich ulubionych technik, ponieważ jest tak potężna i tak niedoceniana przez innych facetów. To także najlepszy sposób na umocnienie atrakcyjności dziewczyny wobec ciebie, od flirtu i małych rozmów, które mogą w każdej chwili zgasnąć po naprawdę lubię tego faceta i chcę wiedzieć o nim więcej. Jak mogę go zaimponować i sprawić, by mnie polubił? Pamiętaj o mantrze, bądź wybierającym, nie ścigającym. Kwalifikowanie to sposób na sprawienie, by poczuła, że wybierasz ją spośród innych dziewczyn, że zaczyna cię przekonywać i imponować ci. I to nie z powodu wyglądu, ale z powodu tego, kim jest jako osoba. Chcesz, aby poczuła, że przekonuje cię do siebie, a nie jest przypadkową dziewczyną, którą ścigasz. Aby tak się stało, musi wiedzieć, że lubisz ją za cechy inne niż tylko jej wygląd. Jeśli w żaden sposób jej nie kwalifikujesz, odniesie wrażenie, że po prostu mówisz wszystko, co trzeba, aby się z nią przespać. Albo że nie masz wielu opcji i weźmiesz praktycznie każdą dziewczynę, którą możesz dostać. Ale kiedy ją kwalifikujesz, odniesie wrażenie, że jesteś wybredny, bo masz opcję i że wybrałeś ją z konkretnego powodu. Aby zastosować technikę kwalifikowania, musisz znaleźć coś wyjątkowego w tej dziewczynie poza jej wyglądem i dać jej do zrozumienia, że ci się to podoba. W ten sposób komunikujesz jej, że jesteś zainteresowany nie tylko jej fizycznym wyglądem, ale również tym, kim jest jako osoba. Na przykład, jeśli podczas rozmowy powie coś, co wskazuje na to, że jest inteligentna, możesz powiedzieć coś w stylu: podoba mi się, że nie tylko dobrze wyglądasz, ale jesteś też bystra. Większość dziewczyn, z którymi rozmawiałem ostatnio, nie miała zbyt wiele do powiedzenia.
Widzisz, co tutaj zrobiłeś? Nie tylko pochwaliłeś ją za coś, co dotyczy jej charakteru, ale także dałeś jej subtelnie do zrozumienia, że masz doświadczenie z innymi dziewczynami i wiesz, czego szukasz. To potężna kombinacja, ponieważ komunikuje trzy rzeczy. Pierwszy, masz standardy, wybierasz, a nie bierzesz każdej dziewczyny, która cię zauważy. Druga, jesteś doświadczony, masz już za sobą interakcje z innymi kobietami. Trzecim, doceniasz jego cechy osobowości, a nie tylko wygląd. To kluczowe, ponieważ dziewczyna poczuje, że zdobyła twoją uwagę dzięki czemuś więcej niż tylko swojemu wyglądowi. Ale co jeśli nie możesz znaleźć czegoś wyjątkowego, co w niej zauważasz? Wtedy zadaj jej pytanie, które zmusi ją do ujawnienia czegoś o sobie, co nie jest oczywiste. Na przykład, większość ludzi ma jakieś ukryte talenty albo pasje, które nie są oczywiste na pierwszy rzut oka. Co jest twoim sekretnym talentem, o którym nikt nie wie? To pytanie jest świetne, bo zmusza ją do myślenia o sobie i daje ci możliwość odnalezienia czegoś, co możesz później wykorzystać do kwalifikowania. Gdy odpowie, możesz powiedzieć coś takiego. To naprawdę fajne. Nie spotykam wielu dziewczyn, które robią takie rzeczy. Podoba mi się to, bo to pokazuje, że jesteś kreatywna. Widzisz, jak to działa? Nie musisz mieć opcji, by wyglądało na to, że je masz. Wystarczy, że zmienisz sposób, w jaki prowadzisz rozmowę. Zamiast ścigać dziewczyny, pozwól, by to one zaczęły starać się o twoją uwagę. I to jest właśnie to, co sprawia, że technika kwalifikowania jest tak potężna. Kiedy ją stosujesz, automatycznie zmienia się dynamika rozmowy. Przechodzisz z pozycji faceta, który stara się zaimponować dziewczynie, do pozycji faceta, któremu ona chce zaimponować. I kiedy to się stanie, zaczniesz zauważać ogromną różnicę w tym, jak dziewczyny cię postrzegają i jak z tobą rozmawiają. Teraz przejdźmy do kolejnej techniki, którą możesz wykorzystać, aby sprawić, że dziewczyna zacznie bardziej się tobą interesować. Nazywam to techniką samospełniającej się przepowiedni. Polega ona na tym, że zauważasz i nazywasz pewną pozytywną cechę u dziewczyny, nawet jeśli jeszcze jej nie ujawniła w pełni. Następnie pytasz ją, czy uważa, że to prawda. To działa, ponieważ kiedy dziewczyna zgodzi się z twoim stwierdzeniem, zacznie podświadomie działać zgodnie z tym obrazem siebie, który jej zasugerowałeś. Przykład. Wiesz, mam wrażenie, że jesteś jedną z tych osób, które potrafią rozmawiać na każdy temat i nigdy nie jest z nimi nudno. Czy to prawda? Jeśli powiesz to z uśmiechem i pozytywną energią, dziewczyna prawdopodobnie się zgodzi. No tak, chyba faktycznie lubię rozmawiać z ludźmi. Od tego momentu będzie czuła potrzebę podtrzymania tej opinii o sobie, zwłaszcza w twoim towarzystwie. Inny przykład. Wiesz, podoba mi się, jak otwarta jesteś w tej rozmowie. Nie każdy potrafi tak szybko nawiązać kontakt z kimś nowym. To rzadkość. Czy zawsze jesteś taka otwarta?
Zwróć uwagę na kluczowy element – pytanie na końcu. To pytanie jest ważne, bo daje jej szansę na zgodzenie się z tobą, a tym samym utwierdzenie się w tej pozytywnej roli, którą jej zasugerowałeś. Kiedy to zrobi, zacznie działać bardziej zgodnie z tą cechą, a co za tym idzie, poczuje się bardziej komfortowo i wyjątkowo w twoim towarzystwie. Dlaczego to działa? Bo każdy z nas lubi być postrzegany w pozytywny sposób, a kiedy ktoś zauważa coś wartościowego w nas, chcemy podtrzymać ten obraz siebie. To naturalna psychologiczna reakcja. Najlepiej jest wybierać cechy, które dziewczyna mogłaby realnie przypisać sobie, takie jak bycie otwartą, inteligentną, odważną czy zabawną. Nie musisz od razu rzucać komplementów na temat jej wyglądu, bo to robi większość facetów. Zamiast tego skup się na cechach osobowości, które pozwolą jej poczuć się wyjątkowo i docenioną jako osoba, a nie tylko jako atrakcyjna kobieta. Kolejna technika, o której chciałbym wspomnieć, to zauważanie i docenianie sytuacji, gdy dziewczyna sama zaczyna się kwalifikować, czyli próbuje ci zaimponować. Wielu facetów tego nie zauważa, a to ogromny błąd. Jeśli dziewczyna stara się zwrócić twoją uwagę albo mówi coś, co ma pokazać jej wartościowe cechy, oznacza to, że chce, abyś ją zaakceptował. W takich momentach bardzo ważne jest, abyś to dostrzegł i pokazał, że doceniasz jej wysiłek. Przykłady sytuacji, kiedy dziewczyna kwalifikuje się do ciebie. Opowiada historie, które mają cię zaimponować, na przykład o swoich pasjach, osiągnięciach czy ciekawych przygodach. Zadaje ci pytania osobiste, aby dowiedzieć się, czy jesteś singlem. Stara się być zabawna i angażująca podczas rozmowy. Pokazuje pozytywne sygnały języka ciała, na przykład nachyla się w twoją stronę, dotyka cię lekko lub szuka kontaktu wzrokowego. Kiedy zauważysz, że dziewczyna kwalifikuje się do ciebie, zamiast tego ignorować, warto zrobić coś bardzo prostego. Uznać i zaakceptować jej wysiłek. Przykład. Wow, naprawdę podziwiam, że jesteś tak zaangażowana w swoją pracę. Nie każdy ma w sobie tyle pasji do tego, co robi. Albo naprawdę fajnie, że potrafisz tak otwarcie mówić o tym, co cię interesuje. Uwielbiam rozmowy z ludźmi, którzy nie boją się być sobą. Kiedy dziewczyna poczuje, że zauważasz i doceniasz jej starania, będzie czuła się wyjątkowo i zainwestuje jeszcze więcej emocji w waszą znajomość. Dlaczego to działa? Ponieważ każdy z nas chce być widziany i doceniany za to, kim naprawdę jesteśmy, a nie tylko za powierzchowne cechy. Jeśli pokażesz, że widzisz dziewczynę jako unikalną osobę, a nie tylko kolejną atrakcyjną twarz, wyróżnisz się na tle innych facetów i sprawisz, że poczuje się bardziej związana z tobą emocjonalnie. Kolejnym przykładem techniki kwalifikacyjnej jest zwracanie uwagi na cechy, które dziewczyna może uważać za niedoceniane przez innych.
Wielu ludzi, zarówno kobiety, jak i mężczyźni, chce być zauważanych nie tylko za swoje oczywiste zalety. Na przykład bardzo atrakcyjne kobiety często marzą o tym, żeby ludzie dostrzegali ich inteligencję, a osoby niezwykle inteligentne chciałyby być uznawane za atrakcyjne. Dlatego warto zadać sobie pytanie, co mogę zauważyć w tej osobie, czego inni zwykle nie widzą. Przykłady zdań, które możesz wykorzystać. Wiesz, pewnie nie słyszysz tego zbyt często, ale naprawdę jesteś bardzo bystra. Fajnie się z tobą rozmawia, bo masz ciekawe spojrzenie na różne tematy. Mam wrażenie, że ludzie często nie doceniają twojej otwartości. To naprawdę fajna cecha, bo mało kto potrafi być tak szczery. Klucz do sukcesu w tej technice to szczerość. Kobieta musi poczuć, że to, co mówisz, jest autentyczne, a nie tanim komplementem rzuconym tylko po to, by zrobić na niej wrażenie. Efekt trwalszego połączenia. Kiedy doceniasz coś, co dziewczyna uważa za niedostrzegane przez innych, automatycznie budujesz głębszą więź emocjonalną. Robisz coś, czego większość facetów nie robi. Widzisz ją jako osobę, a nie tylko dziewczynę, którą próbujesz zdobyć. To sprawia, że chce być w twoim towarzystwie, bo czuje się wyjątkowa. Zastosowanie kwalifikacji w codziennych sytuacjach. Nie musisz ograniczać tej techniki tylko do randek. Możesz ją stosować również w rozmowach z przyjaciółmi, współpracownikami czy rodziną. Zauważanie i docenianie wyjątkowych cech ludzi sprawia, że relacje stają się głębsze i bardziej autentyczne. To już wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie.